W porządku. Witajcie wszyscy bardzo serdecznie, a to w sumie będzie taki nietypowy odcinek, bo <clears throat> uwaga, uwaga, kupiłem sobie pada do Xboxa, nie trzysta sześćdziesiąt, od Xboxa One zamiast tego Steam Decka. Zawsze mnie interesowało, jak będzie się grało na, na padzie mm, w C S a. Widziałem, jak gościu grał na kierownicy, więc może na padzie nie będzie tak ciężko. Na początku pójdziemy sobie trening z botami może. Na średnie boty i nie wiem, co by tu pójść. Deathmatch przykładowo na, na daściku. Ja, ale to będą jaja. No dobra, to będzie rozgryw-, rozgrywka taka dziwna trochę. Nie, niezbyt stosowana w C S-ie, z tego co mi się wydaje. Na padzie raczej nikt nie, nie będzie grał M M A ani nic z tych rzeczy, więc może będę pierwszy. <clears throat> Widziałem, jak ludzie w ogóle robią playsy w Call of Duty albo w innych grach i naprawdę na padzie w takie gry no to naprawdę trzeba mieć sensitivity ustawione na miliard, <laughs> żeby w ogóle działało to jak myszka i refleks chudego byka. Dobra, mm, wybierzmy sobie może kogo? A, może Terro. E, jak menu zakupów tam się otwiera? Nie tak, o kuźwa. Karabin, karabin. A, nie zdążyłem. <laughs> Świetnie, ale to będą jaja, dobra. E, powiedzmy, że chcę sobie... O, wow, udało się, zrobiłem killa. Jest niezmiernie głośno ta gra, aż sobie ściszyłem trochę na słuchawkach. Jest famasik. Dobra, spróbujmy famasem. Można tutaj bunny hopować? O, można, ale to tak też trochę upośledzone. No okej. <laughs> Dostał dwadzieścia, więc nie jestem taki zły. O, udało się. Dobra, koska. A ja zapominam, że nie przyceluję sobie tutaj jak w innych grach. Wow, udało się strzelić w głowę, jestem niesamowity. A jak tu się będzie bunny hopować? Mati, naucz mnie bunny hopa. Dobra. Będzie ciężko. A może spróbuję A W P-kę, dobra. A nie, tutaj nie kupię tego, bo jestem poza strefą. Dobra, to polecimy sobie na dwie beretki. Jak wygląda w ogóle menu granatów? Jak się przytrzyma to prawy bumper, to można wybierać sobie szybko te granaty wszystkie.
No, nie powiem. Bardzo byłbym zdziwiony, jeżeli wygrałbym ten tu turniej, znaczy no, deathmatch. E, pff, na padzie. To w ogóle to jest wszystko inaczej. Strasznie dziwne. Ale mimo tego, że spędziłem moje pff, połowę życia grając na padzie, może nie będzie tak, tak tragicznie. Dobra, będzie bardzo tragicznie. Wybierzmy sobie o emeczkę. Neo, no, Neo-Noir. Jak się ogląda? E, o. O Jezu. No i zniszczył go za mnie. Na kosie go. Chodź. O kurde. <laughs> No. Dziwnie, dziwnie. Ale lecimy dalej, nie poddajemy się. Dobra, trochę głupio. Wezmę sobie może A W P-ką tym razem, e, spróbujmy. Dobra. Jako A W P nie, nie klika się z pustu, tylko trzeba przytrzymać, bo inaczej będzie wyglądać to tak, że jak sobie kliknę i po prostu będzie mi to tak przełączyć broń. O! Jak go... O Jezu. O, wow. To niesamowite. Udało mi się na padzie zabić kogoś z A W P. Takie jaja. Jestem pierwszy w tabeli. No, co, <laughs> co prawda gram na boty, no ale nie wyobrażam sobie grać na kogoś na padzie. Prze-, ja, ta, taka czułość na tym? Nie, nie, nie. Dobra, A U K. Taki fajny A U K. W StatTraku. O, to co robi? Ping na środek. O, nie zdążyłem. A to losowa broń jest. Mamy jakby tu dwa, dwa, <laughs> dwa punkty zdrowia, więc prawdopodobnie za chwilę się wywalę. A już mi jakieś boty prześcignęły w tabeli. No dobra. Spróbujmy. Dobra, wątpię, że go zabiję. Ach! Dało się. Zastrzyk. Oj. To się nacieszyłem. Dobra. Eee... <laughs> No, jest naprawdę ciężkie. Z czym by tu pójść? Dobra, S S G.
No, nie jest to łatwe, ale wątpię, że na Steam Decku byłoby jeszcze lepiej. Chociaż tam chyba jest dotykowy ekran, czy nie? Być może. Ale wątpię, że to będzie jak jakieś mobilne gierki, jak Call of Duty na przykład. Żeby to działało tak samo dobrze. Ja pierdzielę. Nie mogę. <laughs> Oj. Nigdy nie sądziłem, że będę grał w C S a na padzie. Nawet kurczaka nie umiem trafić. Chodź, kok. Podejrzaj za mną. Jest, idziesz? Idzie za mną. Super, dobry kok. Czemu mnie w plecy pod... Kurczak, pomóż! Świetny jest tak te gierki. Okej. Dobra, ostatnie trzy minuty, żeby w ogóle być pierwszym w tabeli. No teraz dla... W ogóle sprostanie coś tam, coś tam. Jak mi idzie na klawiaturze i myszce. Zobaczymy, czy uda mi się dogonić boty do pierwszego miejsca. Dobra, to się nie liczy, miałem dwa, dwa punkty zdrowia. Um, tak samo będę do dupy w to, ale... No cóż. Jakoś, jakoś idzie. No jest po prostu szybciej i łatwiej się obejrzeć za siebie w dalszym ciągu, no. Więc raczej <laughs> preferowałbym grać na myszce niż na na na, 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 na padzie.
P V P headshot. Jezu, ale wylew. Aj, dobra. <laughs> Ale, o nie, nie jestem jeszcze pierwszy. <gasps> Nie, tak nie może być. Dobra, musimy być pierwsi. Jak się nie uda, to robię salto. Nie! O, fuck. Tu, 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 tu. Poważnie. Dobra, jeszcze emeczka na szybko. No i dobra, <laughs> tak to w sumie wygląda. Pff, grać M M A nie będę, bo w sumie i tak bym to przegrał, także no cóż, to by było na tyle, nie wiem, co z tego wyjdzie, pewno nic. Na razie. <laughs>